Gdy tak patrzymy sobie na relację człowiek-środowisko, my się zaadaptowaliśmy do pewnych zmian. Jeżeli patrzymy na taką zmianę jak dzień i noc, no to jesteśmy w pełni zaadaptowani. Wiemy, że to nastąpi, wiemy, w co się powinniśmy wyposażyć. Tego typu zmiany, które nazywamy zmianami regularnymi, nie kształtują nam ryzyka związanego z naszym funkcjonowaniem, z naszą działalnością gospodarczą. Są też takie zmiany, które w tej relacji człowiek-środowisko mają charakter bardzo długookresowy. Odbywają się na innej osi czasu. Je trudno zauważyć. Cały czas odbywa się zjawisko erozji. Mamy do czynienia z zjawiskiem denudacji. Ale jest ta trzecia kategoria zmian. I to są zmiany, które są zmianami nieregularnymi. Te zmiany zwykle mają charakter ekstremalny, przybierają postać katastrof. I to są zmiany, które są całkowicie poza naszą kontrolą. Pewną cechą charakterystyczną czasów, w którym żyjemy, jest to, że liczba, częstotliwość, skala tych zmian staje się bardzo duża, niespotykanie duża. Jeżeli teraz poszukamy przyczyn tych zjawisk, to bardzo szybko dojdziemy do wniosku, że one mają, no właśnie, pochodną w zmianach klimatu.
Właściwie każdy człowiek, niezależnie od tego, jak wielkim jest sceptykiem <laughs> w tym obszarze, może na własne oczy obserwować, co się dzieje z klimatem. Rolnicy doświadczają suszy, niespotykanych w danej porze roku ulewnych deszczy, tak długo trwających, że uniemożliwiają zbiór. Nie ma okrywy śniegowej, to wpływa na to, jak wygląda wegetacja. Obniża się poziom wód gruntowych i po prostu rośliny mają za mało wody, więc zmiana klimatu to jest zjawisko, które ma charakter globalny. Należy podejmować działania na poziomie globalnym, żeby można było przynajmniej częściowo te zjawiska załagodzić.
Różnorodność biologiczna to jest bogactwo życia. Pamiętajmy, że my, jako organizm, który ma bardzo rozwinięty system nerwowy, rozwinięty mózg, możliwość myślenia, rozumienia świata otaczającego i świadomość, samoświadomość, że istniejemy, jest wynikiem rozwoju życia. W tym długim procesie rozwoju życia powstawały nowe gatunki.
Jeżeli będziemy zanieczyszczać środowisko, eksploatować, niszczyć, wiele gatunków już wymarło, wymiera i jeszcze więcej wymrze. A każdy gatunek, który powstawał, jest wynikiem ogromnie długiej ewolucji. Jeżeli my wyciągamy z tego ekosystemu jeden z tych czynników, tych składników, to my to naruszamy. To jest tak, jakby wyciągnąć cegłę z muru. Wyciągniemy jedną cegłę, drugą cegłę albo całą ścianę, to to zacznie się chwiać albo się zawali. To jest wielkie niebezpieczeństwo. Pamiętajmy, to się tworzyło przez miliony, miliardy lat, a my jesteśmy to w stanie zniszczyć w ciągu kilku, kilkunastu lat. My już wiele gatunków zniszczyliśmy. Próba zachowania bioróżnorodności to jest wielki nasz obowiązek. I możemy to robić na dwa sposoby. Jedna to jest ochrona gatunkowa, co jest bardzo ważne, czyli konkretny gatunek, który jest zagrożony, ale bardziej skuteczna to jest ochrona, czyli siedliskowa. Czyli staramy się zachować siedliska, w których dane organizmy występują, czy to są rośliny, czy to są zwierzęta, czy to są grzyby. Jeżeli my na przykład wyniszczymy wszystkie lasy dębowo-grabowe albo bukowe, to organizmy, zarówno rośliny, jak i zwierzęta, które są z tymi lasami związanymi, będą miały problem. Część z nich przeżyje i znajdzie sobie nowe miejsca, ale część nie znajdzie. I ta część wyginie. I wówczas stracimy je bezpowrotnie.